W zadaniu dwudziestym szóstym mamy rozwiązać nierówność kwadratową. Pierwsze co zrobimy, to obliczymy deltę, czyli b kwadrat minus cztery a c. B to będzie pięć, więc b kwadrat to będzie dwadzieścia pięć, minus cztery razy minus dwa i razy trzy. Więc dwadzieścia pięć plus cztery, cztery razy dwa to jest osiem, razy trzy to będzie dwadzieścia cztery. Pierwiastek z delty nam będzie potrzebny do wyliczenia x jeden, x dwa. I teraz postawiamy minus b, czyli będzie minus pięć minus siedem przez, przez minus cztery. I tutaj wychodzi minus dwanaście przez minus cztery, to będzie trzy. Natomiast tutaj minus pięć minus siedem przez minus cztery, to powinien być plus. To będzie dwa przez minus cztery, czyli będzie minus jedna druga. I teraz wszystko nanosimy na ośkę, czyli minus jedna druga i trzy. Kółka będą zamalowane, ponieważ mamy mniejsze bądź równe, a jest ujemne, więc parabola będzie skierowana do dołu. Następnie f od x ma być mniejsze bądź równe zeru, czyli będzie poniżej osi x. Więc odpowiedź będzie x należy od minus nieskończoności do minus jednej drugiej i tutaj jest błąd, powinien być nawias okrągły. I tutaj nawias zamknięty od trójki do plus nieskończoności.